Dzisiaj, kochani, uchylę przed wami rąbka tajemnicy. Jak to jest możliwe, że przedstawiciele tylu krajów, tylu języków mogą spotkać się w jednym miejscu i uwielbiać Pana Jezusa jednym głosem, słuchać tych samych nauczań, wspólnie się modlić? Zobaczcie.
Mientras no miraba las circunstancias, caminaba, pero cuando miró el viento es cuando se eh, estaba ahogando.
Jako příslib, no, už bezprostřední blízkost novosti je, že Pán.
Also was, ja, was ganz Positives.
Čo je tu na, to je to, to je to proroctvo, ktoré bolo tu počas seminára v júli v Prahe minulého roka.
Z Ezechia, Ezechiela czterdzieści osiem. Obecność Szekina Pana pośród nas.
Um, your name is John. John the Baptist has been confirmed many times.
Kochani, przedstawiam wam jednego z cichych bohaterów tego kongresu, e, prawdziwy ninja, tłumacz symultaniczny, Chiara z oazy Koinonii Jan Chrzciciel w Radzicu Nowym. E, Chiara, pierwsze pytanie, na ile języków tłumaczony jest ten kongres?
W kabinach odbywa się tłumaczenie na sześć języków. Czeski, słowacki, angielski, niemiecki, polski, hiszpański. Natomiast na sali odbywa się jeszcze tłumaczenie na język francuski i hindi.
Kto, kto prowadzi te tłumaczenia? Kim są te osoby, które, które tłumaczą?
Zwykle są to i głównie, jeśli nawet nie przede wszystkim i tylko, osoby ze wspólnoty wewnętrznej. Czyli te, które na co dzień albo kiedyś się posługiwały językiem włoskim, albo obecnie się nim posługują, więc są w tym języku zanurzone i jest im łatwo rozumieć koncepty, które są przekazywane ze sceny.
No właśnie, to chciałem o to teraz zapytać o tą łatwość tego tłumaczenia. Czy, jak, jak to wygląda? Dajecie radę? <laughs> Tak zapytam.
Staramy się oczywiście dawać radę, jak najbardziej. Oczywiście są mówcy bardziej i mniej wymagający, ci, którzy mówią bardzo szybko i ci, którzy mówią wolniej. Są tacy, którzy rzucają, wrzucają różne obcojęzyczne zwroty, słówka, za którymi dobrze by było nadążyć. No i przede wszystkim dygresje i żarty, które jest bardzo ciężko przetłumaczyć, więc no, czasami taka cisza głucha zalega w mikrofonie, bo tłumacz stara się pomyśleć, wyobrazić sobie, w jaki sposób można by to przekazać, żeby ludzie w danym języku, na który tłumaczy, też byli w stanie się pośmiać z tego, co jest na przykład zabawne.
Chiara, w takim razie życzę Ci dużo siły, wytrwałości w tym tłumaczeniu i wszystkim innym tłumaczom. Dzięki serdecznie za rozmowę.
Dzięki.
Ja oczywiście nie byłbym sobą, gdybym nie zapytał uczestników o ich wrażenia z tego kongresowego czasu.
To, co mnie najbardziej dotknęło w tym historycznym wydarzeniu, To fakt, że nie jesteśmy jakąś małą lokalną wspólnotą, ale zobaczyłem ludzi z wszystkich kontynentów i z dziesiątków różnych e, krajów. I to jest budujące, że doświadczenie koinonii jest doświadczeniem nie tylko lokalnym, ale ogólnoświatowym.
Dwie rzeczy. Po pierwsze, wielka, wielkie święto z pasterzami Kościoła, z biskupami, z ich błogosławieństwem, dobrym słowem, pięknym słowem, przytuleni przez Kościół, przytuleni przez, przez tych pasterzy, którzy widać, że mają w nas w sercach, na tę całą wspólnotę. No i oczywiście druga rzecz to, to wspaniała modlitwa o uzdrowienie z cudami, które się wydarzyły, jak ja to mówię, w naszym rzędzie, <laughs> więc, więc tym bardziej większa, wielka radość.
Tak. Tak.
Bóg jest dobry, Bóg jest dobry i nas kocha, to jest pewne. Amen.
No co ja mogę powiedzieć? Mogę tylko dodać, że jestem po prostu dotknięta właśnie mocą Pana, dotknięta Jego łaską, dotknięta tym, że odszukuje nas tutaj i wybiera po prostu spośród nas tych, których chce uzdrowić. Dziękuję za te cuda, dziękuję po prostu za to, że mogę tego oglądać na własne oczy. Niech Pan będzie uwielbiony.
Amen.
Ja jestem bardzo szczęśliwa, że jestem tutaj w, Prag- w Pradze na kongresie, na tym jubileuszu czterdziestu lat. Jest to dla mnie bardzo taki znaczący moment, dlatego że sama mam trzydzieści dziewięć lat i na rok przed moim urodzeniem Pan już powołał mnie do tej wspólnoty. Dlatego jestem wdzięczna Jemu za to, że, że tak naprawdę mam szansę tutaj wzrastać i odkrywać swoje powołanie, to do czego mnie przeznaczył razem z moimi braćmi. To, co mnie najbardziej dotyka teraz podczas tego kongresu, to to, że my prawdziwie jesteśmy powołani do jedności, jesteśmy jedno w Panu. I to jest wielka radość, wielki przywilej też uczestniczyć w tej historii naszej wspólnoty, ale też w tej drodze, na której kroczymy wspólnie, tam dokąd nas prowadzi Pan.
To, čo je také najvážnejšie pre mňa na záver toho kongresu, je taká zrelosť, určitá zrelosť, ktorú vnímam aj na základe tých štyridsiatich rokov existencie koinonie, ale aj zrelosť spoločenstva a, a takú univerzalitu, ktorú obklopila, akoby tak naozaj objala tiež prítomnosť mnohých biskupov a kardinálov.
Co ja robiłam na kongresie? Yy, ja byłam trzy dni z naszymi kochanymi dziećmi i jak było, było bombastycznie. Naprawdę bawiliśmy się świetnie. Dzieciaki wykończone na koniec, to znaczy efekt jest skuteczny. Ale dużo radości, przyjaźni. Chwała Panu za ten czas.
Chrystus zmartwychwstał. Mnie się dotkła bardzo taka międzynarodowość. Jesteśmy dużo, a wielu, ale jesteśmy jeden w Jezusowi Chrystusowi. Dzięki.
Non temere, fratelli, non temere, non temere. Non lasciarti cadere le braccia. Bene. Quindi?
Na pewno ujęła mnie konferencja ojca Ricardo,
Salutarci, buongiorno, buonasera, bellissime cose, però soprattutto proclamare quello che noi crediamo, che Gesù è risorto.
ale przede wszystkim najbardziej mnie dotknęło ta koinonia jako wspólnoty osób, ponieważ widzę dzisiaj we, we mnie taką tęsknotę za braterstwem. Kiedyś byłem w subkulturze metalowej, miałem braci, a później się nawróciłem, poszedłem do kościoła, no i ciężko o braci, bo wszyscy chcą się spotykać we wspólnotach, ale mało kto chce rzeczywiście prawdziwego braterstwa, gdzie jedni drugich noszą brzemiona. A to, to co mnie tak ujęło za serce, to właśnie te braterstwo, można powiedzieć braterstwo krwi, tak, że wchodzisz w, w jakąś grupę i nagle czujesz się ukochany. I chyba to jest takiego mocnego, co mnie dotknęło. A druga sprawa to konferencja siostry Iwony o ewangelizacji i o mówieniu nawet jednego Jezu, że Jezus cię kocha, bo nigdy nie wiesz tak naprawdę, kiedy jedno słowo, a nawet trzy, Jezus cię kocha, komu może przynieść życie. Dlatego to mnie tak bardzo dotknęło, bo niczego bardziej w życiu nie pragnę, jak zbawionych, zagubionych dusz. Amen.
Spirito Santo, Spirito Santo, Spirito Santo, Spirito Santo, Santo Spirito, plasmami, guidami, la tua mano è su di me.